Studio Lato, Aleksandra Barcikowska, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj będzie o spełnianiu artystycznych marzeń, o wyjątkowych projektach filmowych i o tym, jak muzyka może nas inspirować. A ze mną w studiu pan Jarosław Gopek, twórca musicalu akcji The Symmetry Origins, czyli Źródła Symetrii. Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo, dzień dobry Państwu.
Zacznijmy od pańskiego wykształcenia, bo mimo tego mojego wstępu pan wcale nie jest filmowcem, jest pan socjologiem, zawodowo związanym z ochroną środowiska, projektami krajowymi i międzynarodowymi. Kiedy więc pojawił się pomysł, żeby nakręcić film?
Tak, jakby to się wzięło od zainteresowania w życiu prywatnym. Po prostu od długiego czasu fascynowały mnie różne filmy, tak, książki, gry, świat fantasy, niesamowite historie. No i zawsze od dłuższego czasu chciałem coś opowiedzieć po prostu swojego. No i właśnie tak narodził się pomysł na napisanie. Na początku myślałem, że to będzie opowiadanie, no ale wyszedł scenariusz filmu pełnometrażowego, także
Ale tego filmu by nie było, gdyby też nie muzyka. Muzyka zespołu Muse.
tak. Podczas pisania pierwszych scen, czy w ogóle zaczęcia opowiadania miałem straszne problemy, żeby opisać to, co dokładnie chcę pokazać. I stwierdziłem, że może zamiast opisywać, to pokazać. I wtedy właśnie narodził się pomysł scenariusza. Miałem kilka scen napisanych, kiedy doszło do mnie to, że właśnie jako fan Muse no, odkryłem to, że ich teksty, ich piosenki mówią to, co ja chcę powiedzieć. Troszeczkę innymi słowami oczywiście, ale jakby dotykają tych samych rzeczy. No i Muse też jest wyjątkowy pod tym względem, że ma muzykę wręcz czasami filmową. Zresztą na jednej z płyt mają około tam chyba 10-minutową symfonię nagrali, także ostatnio zresztą w bardzo popularnym serialu nagrali tam koniec właśnie muzyka do Gry o Tron, także
No nie było lepszej inspiracji chyba, prawda?
to tak, to wszystko się po prostu połączyło i po pierwszych scenach okazało się, że mi się to bardzo podoba i postanowiłem tak zrobić cały film. No i
Mhm. Nie ma pan zaplecza niestety takiego jak chociażby twórcy Gry o Tron, więc bez tego wsparcia wytwórni, producenta, wsparcia ludzi, to pewnie wyjątkowo trudne wyzwanie jest właśnie stworzenie filmu.
no tak, myślałem, że będzie to prostsze mimo wszystko, bo jednak dużo z takich produkcji, powiedzmy półamatorskich, czy gdzieś to można oglądać. Oczywiście chciałem, żeby to wyglądało jak najbardziej profesjonalnie, no i na szczęście z pomocą przyszło mi dużo osób, które zaraziły się projektem, które też mają pasję do kina w Koszalinie. Okazuje się, że jest głód, no i jakby wsparły mnie w tym.
Ale na jakie wsparcie mógł pan liczyć? Mówimy tutaj o wsparciu merytorycznym, czy bardziej właśnie finansowym, ludzkim?
Znaczy, o wsparciu przede wszystkim technicznym oraz jakby produkcyjnym, tak? Czyli zaplecze produkcji przygotował mi Marek Dębski bardzo profesjonalnie, jakby pomógł mi to zorganizować technicznie, wszystko dograć i oczywiście sprzęt. No dużo sprzętu po prostu pożyczaliśmy czy wypożyczaliśmy od firm, które na przykład organizują koncerty czy oprawę koncertową, więc nie był to też sprzęt do końca typowo filmowy. No i oczywiście znaleźliśmy też super operatora, który miał już doświadczenie w kręceniu teledysków, Mateusza Kwiatkowskiego, także on pomógł już to po prostu wtedy nam nakręcić.
A czy zespół Muse wie, że był inspiracją do tego, żeby powstał film?
Staram się, nie wiem, czy jeszcze są o mnie świadomi, natomiast no też jako fan to teraz byli w Polsce, w Krakowie na koncercie, więc byłem tam oczywiście i udało mi się przekazać scenariusz osobie, która oprawę graficzną koncertu właśnie im robi. I to też jest taka ciekawostka, że to był ich pierwszy fan właściwie, bo 20 lat temu biegał za nimi z kamerą VHS, kręcił ich koncerty, a teraz jest no, tour managerem, tak, graficznym, więc też po to jakby ten film chciałem nakręcić, żeby nie tylko opisać w internecie co chcę, tylko żeby pokazać. Wiadomo, że jak już coś istnieje i zawsze łatwiej trafi do odbiorców jakimś obrazem. Dlatego też właśnie powstał ten film, żeby dotrzeć i do fanów, i do zespołu, no i też do producentów filmowych.
Właśnie, film jest zlepkiem gatunków właściwie. Mamy kanwę, czyli ten, tak jak pan powiedział, słowa zespołu Muse, które właśnie jakby przedstawiają czy dopowiadają to wszystko, o czym chce pan powiedzieć w filmie, a poza tym jest fantasy i film akcji, a to wszystko, tak jak pan mówi, dzieje się w bliżej nieokreślonym miejscu, gdzieś blisko lasu, blisko morza, to właściwie może być i w Polsce, i w Ameryce, i w Azji, gdziekolwiek. No i jest seria niewyjaśnionych zniknięć. I to właściwie jest podstawą, tak, tego scenariusza, tej historii.
Tak, to jest punkt wyjściowy. Właśnie jakby pani sobie wyobraziła, że teraz w naszym normalnym, codziennym świecie rośnie fala zaginięć, tak? Na początku to jest jedna osoba, dwie, potem nagle 10. To właśnie, no, co by pani mogła zrobić tak naprawdę? I w tym momencie jakby właśnie poznajemy losy dwóch bohaterów. Jedną z nich jest Eryk, któremu zaginęła siostra i on zaczyna jej poszukiwać. A po drugiej stronie tej barykady jest właśnie Mateusz, który odpowiada jakby za te zniknięcia. Przy czym co się dzieje potem, tak, no to mam nadzieję, że się dowiemy już niedługo.
Jak długo trwała praca nad scenariuszem?
Pierwszą wersję scenariusza napisałem gdzieś w około pół roku, czyli od stycznia właściwie do czerwca 2016 roku. No i potem zaczęła się nieustanna <laughs> praca nad poprawkami.
Ktoś panu pomagał?
Na samym początku i do tej pory wspomaga mnie Jakub Bastkowski z Warszawy, to jest montażysta, który się też jakby uczy teraz. Natomiast już w kilku produkcjach nawet brał udział, takich, które teraz będą wchodzić do kin niedługo. I on jakby dawał mi też takie porady na początek. Ale tutaj też muszę powiedzieć, że jakby oczywiście scenariusz został napisany zgodnie z formatem scenariuszowym, ale też trochę specjalnie nie chciałem się uczyć, jak się pisze scenariusz, bo wtedy bałem się po prostu, że to jakby zablokuje historię, którą chcę opowiedzieć, tak? Bo są pewne prawa w filmie, których nie można robić. No a ja wiem, że kilka złamałem z premedytacją nawet.
Czyli to jest trochę antyscenariusz, tak?
Nie, bardziej chodzi o to na przykład, że nie powinny być dwie osoby o tym samym imieniu, bo może się pomylić, a ja mam dwie bohaterki o bardzo podobnym imieniu, więc to też było troszeczkę robione specjalnie, ponieważ chodzi o interakcję między nimi, więc jakby to są zabiegi celowe. Natomiast tak, jeszcze co do scenariusza, to jest właśnie, tak na razie mówię, że to jest pierwszy musical akcji, bo mieliśmy i na przykład inspiracją też było, ktoś by mógł się nie spodziewać, ale na przykład Mamma Mia albo Moulin Rouge, bardziej nawet Moulin Rouge, gdzie akcja praktycznie przechodzi od akcji do muzyki. Tam oczywiście jest też wykorzystany taniec synchroniczny, czego ja nie robię, bo pod muzykę tutaj właśnie mam dostosowaną akcję, czyli walkę, bieg, pościg, tak? Jakby tutaj jest połączenie właśnie obrazu i muzyki.
30 lipca, we wtorek o godzinie 19 w Centrum Kultury 105 odbędzie się premiera, ale to będzie tylko klip promujący film. I czy to będą zlepki najciekawszych scen, czy jakaś jedna wybrana przez pana scena, która zostanie zaprezentowana?
Tak, to będzie klip około 5-minutowy i to jest scena napisana jakby od nowa. Natomiast to jest zlepek kilku scen z filmu, właśnie po to, żeby pokazać jakby założenia scenariuszowe, jak to mogłoby wyglądać, gdyby był pełny metraż i pokazanie takiego klimatu, jaki chcę, żeby ten film był. Także serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś ma czas we wtorek 30 lipca o 19:00, bardzo zapraszam do CK 105.
A czy film jest już ukończony?
Tak, film jest ukończony, właściwie tam mamy tylko drobne korekty, które w przyszłym tygodniu kończymy i na pewno wszystko będzie na czas.
Pracował pan z zawodowymi aktorami, z amatorami, z półamatorami? Jak to wyglądało?
No, większość osób to byli zapaleńcy i no, trzeba powiedzieć amatorzy. Najbardziej doświadczoną osobą na planie był między innymi Mikołaj Mongiało, tak, który grywa dosyć dużo teraz i jest, tak, ale jest bardzo zapalonym aktorem i od razu to było widać, że ma obeznanie z kamerą, także też dużo nam pomagał.
W paradokumentach przede wszystkim? Mhm.
Także większość osób, które pracowało, to tak jak ja, albo dopiero z pasji, albo początkujące osoby, ale właśnie też mieliśmy wsparcie kilku już naprawdę profesjonalistów, chociaż jeszcze młodych, bo wątpię, że Mateusz by się obraził pewnie, jakbym powiedział, że jest już starym profesjonalistą, <laughs> ale tak, ale to wsparcie jakby było bardzo przydatne, pomocne.
Ale to pan był reżyserem tego całego projektu i to pan o wszystkim decydował.
Tak. No ja się śmiałem, że w napisach końcowych to druga opcja to będzie Jarosław Gopek, bo jakby produkcja, reżyseria, scenariusz, nawet musiałem zagrać w filmie, także
I ma pan na sobie rekwizyt, tak?
tak, to jest kurtka właśnie zrobiona na potrzeby filmu Eryka, który właśnie jest Mjolnir, który daje ochronę mu pewną.
Filmowy. Mhm. I co teraz z tym filmem się stanie? On trafi do internetu, do takiej jakby szerokiej dystrybucji, w sensie, że każdy z nas na całym świecie będzie mógł go obejrzeć?
Tak. No, taki był jakby cel, żeby właśnie zarazić fanów na całym świecie, szczególnie że Muse jest bardzo popularny na przykład w Japonii, w Włoszech, w Francji. I chciałbym, no marzeniem jest utworzyć taką kulę śnieżną z właśnie fanów, którzy zaczną o tym projekcie pisać i to dotrze w końcu czy do nich, czy do producenta na przykład, który będzie chciał się zainteresować projektem. No, taki jest cel i marzenie.
To kiedy premiera tego filmu?
Pełnego metrażu, myślę, że za 5 lat.
Tak?
Ale gdyby teraz się znalazł jakiś producent, to już za 5 lat moglibyśmy robić premierę.
To oczywiście my życzymy panu, żeby ten projekt jak najszybciej udało się dokończyć, żeby rzeczywiście trafił on do zespołu Muse, żeby muzycy widzieli, że ich muzyka może w taki sposób inspirować. A moim i Państwa gościem był dziś pan Jarosław Gopek, twórca musicalu akcji The Symmetry Origins, czyli Źródła Symetrii. Bardzo serdecznie zapraszamy Państwa do CK 105 30 lipca o godzinie 19. Proszę zobaczyć tą próbkę, ten klip właśnie promujący ten film. Bardzo serdecznie dziękujemy za uwagę. Do widzenia.
Do widzenia.